Pomimo tych wszystkich minusów, jaki zafundował nam koronawirus, spotkałem się z bardzo wieloma znakami życzliwości, ludzkiej solidarności. I nie tylko myślę tutaj o Domu Dziecka, ale różne darowizny od producentów żywności, chemii, kosmetyków, którzy sami się do nas zgłaszali, czy nie potrzebujemy czegoś do schronisk, do Domu Dziecka, dla seniorów. Nie zdążyłem jeszcze poprosić, a już musiałem dziękować.
Chciałabym podziękować Fundacji Anwil. Szanowne Panie, Szanowni Państwo, jesteście obecni we Włocławku w różnych miejscach, jesteście zauważalni, słyszalni i tam, gdzie jest potrzebna pomoc, zaznaczacie swoją obecność i ja z tego miejsca jako przedstawiciel samorządu województwa kujawsko-pomorskiego, jako zarządu bardzo serdecznie dziękuję.
Szczególne słowa uznania dla przedstawicieli Fundacji Orlen, dla Anwilu za to, że to dobre serce zawsze się tutaj dla lokalnej społeczności i dla Caritasu znajdzie. Także bardzo dziękuję, gratuluję.
Zaangażowanie, pomoc to jest nasze korporacyjne DNA. Nie jest to nasze pierwsze zaangażowanie i pomoc na rzecz społeczności lokalnej, natomiast tutaj rzeczywiście bardzo chcieliśmy pomóc, bo ta pomoc trafiała do tych, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują, czyli do dzieci. A kiedy trafił do nas wniosek z prośbą o to, żebyśmy zaangażowali się w tą inicjatywę, nie było innej opcji, tylko trzeba było się zaangażować i pomóc.
Widzimy, że ta radość wielka, która jest u naszych dzieci, którzy nie mogli się doczekać tego momentu, obserwowali pracę, pytali się, jak długo to będzie trwało. Też bardzo tak przeżywali to powstanie tego placu.
Choć wakacje tegoroczne niestety upłyną nam trochę w cieniu obostrzeń związanych z koronawirusem, to mam nadzieję, że będą szczególnie tutaj właśnie, w tym miejscu, w którym dziś jesteśmy, że będą radosne, wspaniałe dla wszystkich wychowanków, ale także i dla wychowawców dzieci i młodzieży.